Dzisiejszym tematem naszej rozmowy jest plecak ewakuacyjny, czyli takie coś, co powinno być w każdym domu, co powinno nam pomóc w momentach zagrożenia, kiedy ten dom musimy opuścić. Co powinno się znaleźć w takim plecaku? To wszystko zależy od tego, gdzie jesteśmy. Czy jesteśmy w mieście, czy jesteśmy na wsi, czy dookoła nas jest woda, las, czy jest na podwórku gorąco, zimno, pada deszcz, jakie mamy warunki atmosferyczne, którą porę roku mamy. Nie jest to rzecz martwa, którą możemy przygotować raz i ją zostawić. Musimy o to dbać, aby za każdym razem znalazły się tam rzeczy odpowiednie. Latem więcej wody, zimą więcej posiłków, jak najbardziej energetycznych, takie, które zapewnią energię do tego, żebyśmy z tym plecakiem mogli się przemieścić w bezpieczne miejsce. Mamy przede wszystkim apteczkę pierwszej pomocy. Musimy mieć opatrunki, wodę utlenioną, wszystko to, co pozwoli nam zaopatrzyć bieżące rany, gdyby takie powstały. Nie zapomnijcie też o swoich lekach, te, które cały czas używacie, tych, które macie przypisane przez lekarza i które codziennie przyjmujecie. Mogą tu się również znaleźć suplementy diety, te, które mają w sobie wiele witamin, magnezu, to wszystko, co pozwoli nam lepiej funkcjonować. Oczywiście niezbędną rzeczą jest energia elektryczna, którą powinniśmy ze sobą mieć. To są wszelkiego rodzaju powerbanki. Pamiętajcie, żeby mieć zawsze naładowane, żeby one były mm, zaopatrzone w jak największą baterię wewnętrzną. Jeżeli podjęliśmy się już ucieczki, wędrówki z plecakiem, to proszę pamiętać o tym, że musicie mieć tam wodę, wystarczającą ilość, żeby nie odwodnić organizmu, bo warto jest również zaopatrzyć się w coś, co dostarczy nam energii z posiłków. Czy to takie ciasteczka, które będą nam dostarczały energii przez całą naszą wędrówkę. Bardzo sprytną rzeczą jest również żywność, która jest bardzo lekka, gdyż nie zawiera w sobie wody, a my tą wodę możemy dostarczyć do tego i jeść pełnowartościowe posiłki, ale nie dźwigać ich na plecach. To już nie jest zwyczajna puszka, a dostarcza co najmniej tyle samo energii. Dodatkowo przyda nam się wszystko, co jest związane z tym, żebyśmy mogli odpocząć i wypocząć. Czy taka karimata, która jest leciutka, jest opatrzona w folię yy, i będzie nam służyła do tego, żebyśmy mogli yy, spokojnie i bezpiecznie się położyć na niej. Do tego proponuję bardzo yy, dobry, niewielkich rozmiarów, ale skutecznie chroniący nas przed mrozem i ujemnymi temperaturami. Jeżeli jesteśmy gdzieś w terenie, a wiemy, że nie będziemy używali naszego telefonu, więc taki prosty, jakiś najprostszy kompas, który możecie wziąć, który Wam pokaże, w które miejsce zmierzacie, dokąd idziecie. Aby rozgrzać się, to również mamy takie małe drzazgi, Drewienka oraz wiórki, które pozwolą nam w tym momencie rozpalić ognisko, choćby na chwilę, aby się ogrzać. Do tego przyda nam się multitool, za pomocą którego możemy zrobić tak naprawdę wszystko. W multitoolu zazwyczaj znajdziemy kombinerki, różnego rodzaju otwieracze, pilniki, ostrza, które pozwolą nam ściąć niewielkie gałązki, ale też coś, czym posmarujemy kanapkę. Niewielka latarka, coś, co jest nam potrzebne, kiedy się poruszamy, kiedy chcemy dać jakieś znaki w momentach, kiedy jest ciemno lub też chcemy coś zasygnalizować.
A jeżeli potrzebujesz pomocy, żeby skompletować taki plecak, to przyjdź do Z H P Chorągwi Białostockiej przy ulicy Pałacowej trzy przez jeden, a pomożemy Ci go skompletować, podpowiemy, co jeszcze warto kupić i, e, pokażemy, jakie produkty mogą się tam znaleźć.